Jeżdżę trochę rowerem dookoła rekreacyjnie czysto. No i tak pierwszy raz zawitało właściwie ta Skandia do Lublina, wcześniej było w Nałęczowie. Trzeba spróbować.
Skandia Maraton Lang Team w Lublinie, trzecia edycja tegoroczna i rozpędza się ten piękny, kolorowy kolarski peleton. A z nami Czesław Lang. Czesław, jesteśmy w pięknym mieście, które kolarstwo umiłowało sobie, co widać spoglądając w tył.
Tak, jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ Lublin jest bardzo kolarski, stąd pochodzi wielu wspaniałych kolarzy, moich kolegów, z którymi ja się ścigałem. W ogóle tradycje kolarskie Lublina sięgają bardzo, bardzo daleko, bo etapy Tour de Pologne, chyba pierwszy etap w ogóle Tour de Pologne był rozgrywany z Lublina do Warszawy. Więc piękna historia, piękne tradycje i dlatego postanowiliśmy tutaj zorganizować coś dla ludzi, zachęcić ludzi do jazdy na rowerach, czyli daliśmy całą oprawę Tour de Pologne, daliśmy to wszystko, co dajemy dla kolarzy zawodowych, dla każdego, kto chce przyjechać sobie na rowerze, kto chce sobie wystartować, kto się chce wspólnie bawić z nami. Jestem naprawdę z tego powodu bardzo szczęśliwy. Całe rodziny. Najmłodszy kolarz chyba ma 4 latka, najstarszy około 80 i wspólna fajna zabawa, a do tego miejsce, cudowne miejsce na Podzamczu. Promujemy nie tylko jazdę na rowerze, ale również tak piękne miejsca jak Lublin, tak piękne i urocze zakątki.
Lublin to nie tylko tradycja, nie tylko wieloletnie tradycje kolarskie, ale również piękna przyroda i piękna trasa, która została tutaj przygotowana.
Tak, okolice Lublina są bardzo śliczne, to już mogliśmy poznać, organizując maratony w Nałęczowie, więc tutaj jeżdżąc w okolicach Lublina naprawdę będą mieli uczestnicy tego maratonu wielką frajdę i dużo satysfakcji i fajną zabawę.
Tyle Czesław Lang, a my za moment startujemy.
Zebraliśmy się jako przyjaciele z dawnych lat, nie? I zaczęliśmy jeździć na rowerach parę lat temu. I nie tak dawno, nie wiem, no już ze 2 lata jeździmy. Na początku to było kilka osób, teraz jest coraz więcej i mamy taką myśl, żeby wciągać w to więcej ludzi.
Ja startuję w Mistrzostwach Polski Strażaków, Ochotniczej Straży Pożarnych, także to jest czwarty mój występ.
Jest nas taka grupa przyjaciół, można powiedzieć, którzy już od lat na rowery, że tak powiem. I robimy dosyć duże trasy, bo w zeszłym roku byliśmy na przykład we Wilnie, w Zakopanem, także rower to jest nasze życie, można powiedzieć.
Cała rodzina startuje, aczkolwiek w dwóch różnych dystansach. Córka z mężem jadą na rodzinnym, ja jadę na mini.
W Krakowie, ponieważ tam mieszkam, to sobie pojechałem i postanowiłem też sobie tutaj <laughs> jeszcze raz spróbować.
Wciągnęło trochę?
Trochę wciągnęło. Jest rzeczywiście fajna atmosfera. No i trochę kondycję sobie podreperuję <laughs> przynajmniej.
Od zawsze lubiliśmy jeździć na rowerze, a teraz możemy też się sprawdzić na czas.
To jest tak, że ktoś kogoś namawia, czy wszyscy czekają na ten dzień, kiedy można porywalizować?
No najbardziej na to czeka syn. On jest bardzo chętny do startów, do jeżdżenia, uwielbia jeździć poza drogą w terenie.
Jak forma?
Dobrze.
A pani dzisiaj na jakim dystansie?
No ja na dystansie rodzinnym, jako że muszę z synem wystartować. Jeszcze musi chwilę poczekać, żeby wystąpić na dłuższym odcinku.
Więc przed startem należy dokonać jakby podstawowego przeglądu, podstawowego sprawdzenia roweru. Oczywiście przed sezonem taki rower powinien się znaleźć w serwisie rowerowym, natomiast jeżeli nie mamy czasu, to wtedy sprawdzamy następujące takie najważniejsze podzespoły, to jest przede wszystkim stan napędu. Sprawdzamy, czy tutaj właśnie łańcuch nie jest wyciągnięty, czy kaseta już nie jest po prostu zużyta. Sprawdzamy stan pancerzy, stan linek, czy po prostu nie są zużyte. To są elementy, które należałoby wymienić jakby co sezon, z tego względu, że prawie 15-20% tego, jak system działa, jak przerzuca, właśnie zależy od pancerzy i od linek. Oczywiście należy sprawdzić też smarowanie tutaj napędu i należy pamiętać o jednej rzeczy. Za mało smaru czy brak smaru to nie jest dobrze. Za dużo smaru, za dużo oliwki jest bardzo źle, ponieważ wtedy wszelkiego rodzaju piasek, cząstki gleby przyklejają się i to po prostu działa jak kamień ścierny, napęd się szybciej zużywa. I takim drugim ważnym elementem, który należy sprawdzić przed startem, to jest właśnie stan ogumienia i stan ciśnienia powietrza w oponie. Z reguły jest to około 3, to jest tak jakby powiedzmy średni, optymalny. No i jeżeli mamy jeszcze troszeczkę czasu, to ewentualnie sprawdzić właśnie, czy nie mamy tutaj luzów na sterach, na widelcu. No i oczywiście jakby stan naciąg tutaj szprych.
Kiedyś jeździłem samochodem po Polsce i nie znałem Polski z tej strony jakby rowerowej, tak? Przyjeżdżam wieczorem, oglądam starówkę, niesamowite wrażenia, tak? Fajna przygoda. Po to, żeby 2 godziny pojeździć, tak? My z Gdańska całą Polskę przyjeżdżamy, żeby tu przyjechać. Sami się dziwimy, że to takie fajne emocje nas wywołuje.
Przyjechaliśmy dzisiaj na wyścig, to trzecia edycja, wystartowaliśmy wcześniej w Krakowie i w Białymstoku, no a dzisiaj chcemy wygrywać w Lublinie.
Za co byś polecił właśnie te zawody?
No są bardzo dobrze zorganizowane, nie ma żadnych kłopotów z zorganizowaniem, z znalezieniem biura. Trasy są też dobre. Nie startuję w grupie zawodowców, więc trudno mi powiedzieć, jak jest na dystansach tych dłuższych, ale na tych, które my startujemy w ramach Mistrzostw Dziennikarzy, to są dobrze oznaczone, przygotowane. Wszystko jest, tylko brać udział i startować.
Kilka dni poświęciłem, żeby troszeczkę pojeździć.
Często jeździcie tak rodzinnie na rowerach?
Rodzinnie tak, a poza tym samodzielnie, na przykład ja jeżdżę do pracy na rowerze od maja do października, a dziecko jeździ, nasz syn jeździ do przedszkola.
Jak tam forma, dobra?
Bardzo dobra.
Chciałem powalczyć w klasyfikacji generalnej Pucharu Polski i chciałbym dzisiaj po prostu przejechać z jak najmniejszą stratą.
Poszli. Za chwilę druga sekcja Gran Fondo.
Paweł Zięba tuż przed startem Skandi Maratonu Lang Team w Lublinie. Jak samopoczucie, bo pogoda chyba taka w sam raz dla was.
No dokładnie tak, po Białymstoku, bo dosyć bym powiedział zimnym wyścigu. Dzisiaj mamy dużo słońca, ale tak jak to już Czesław zawsze mówił, każda pogoda dobra dla kolarza, więc dzisiaj naprawdę jest super. No, cieszymy się w ogóle, że Lublin tak nas przyjmuje. Widać, że kocha kolarstwo, a po dzisiejszej imprezie jeszcze będzie bardziej kochał.
Jeśli chodzi o tę trasę, ona jest jakaś specjalnie trudna?
Nie, jest specjalnie szybka.
Uśmiechu w Lublinie. A to jest rodzinna parada rowerów. Poza nami!
Podczas imprez organizowanych przez Lang Team, m.in. Nutella Mini Tour de Pologne czy Skandia Maraton Lang Team, bardzo duży nacisk kładziony jest na to, aby promować dobre zachowania sportowe młodzieży. Ale nie tylko o sport tutaj chodzi, bo także powstała inicjatywa, aby młodzież uczyła się relacjonować właśnie z takich imprez. Stąd pomysł Junior Media. Pani Magdalena Chudzikiewicz z nami, inicjatorka tej inicjatywy. Na czym rzecz polega?
Junior Media to program edukacyjny mający na celu edukację medialną dzieci i młodzieży. Jednym z naszych założeń jest promocja aktywnego sposobu spędzania czasu, angażowania dzieci w fajne inicjatywy i promowania idei sportowej. Cała akcja jest bardzo prosta i tak naprawdę banalna, ponieważ udostępniamy na stronie internetowej www.juniormedia.pl, udostępniamy wszystkim redakcjom szkolnym narzędzie do przygotowywania gazetek szkolnych. Na profesjonalnym szablonie dzieci mogą tworzyć swoje własne gazetki i później dystrybuować je wśród swoich kolegów w szkole.
Wiemy, że zainteresowanie rowerem w Polsce jest gigantyczne, rosnące z roku na rok, a jak jest z zainteresowaniem działalnością dziennikarską?
No wie pan, że jest naprawdę duże i tak naprawdę przerasta nasze pierwotne oczekiwania. W tej chwili nasza akcja Junior Media funkcjonuje już półtora roku i w ciągu półtora roku mamy już 1600 gazetek z całej Polski. Liczba ta się zwiększa z miesiąca na miesiąc, także widzimy, że jest bardzo duże zainteresowanie. Dzieci chcą pisać, chcą aktywnie uczestniczyć w życiu szkoły i relacjonować to, co najważniejsze, to, co się dzieje u nich na podwórku, w społeczności lokalnej.
Bardzo ciekawa inicjatywa, będziemy oczywiście przyglądać się i przyklaskiwać. Dziękujemy bardzo serdecznie. Tyle pani Magdalena Chudzikiewicz o akcji Junior Media.
Poszli! Rodzinna parada, proszę się nie ścigać tutaj, bo jest z górki. Ostrożnie.
Nie tylko imprezy amatorskie takie jak dzisiaj, ale również Tour de Pologne, czyli zawodowcy są w okręgu waszych zainteresowań.
Tak, chcemy tu nawiązywać do tradycji, ale też stawiamy wyraźnie na sport profesjonalny, zarówno w kontekście infrastruktury, nowoczesnej infrastruktury, którą tworzymy w mieście, ale też i szerokiego szkolenia młodzieży. Chcemy, żeby z nich wyrośli znakomici kolarze czy sportowcy. To oczywiście jest pewien proces, ale potrzebne są im wzorce i zachęty i między innymi Tour de Pologne byłby taką formą zachęty dla młodych kolarzy, że może kiedyś w przyszłości i oni będą jechać.
Na koniec z przymrużeniem oka, czy zobaczymy pana także w przyszłym roku na rowerze?
Pewno chętnie bym pojeździł, gdyby nie obowiązki służbowe. Tak, jeżdżę chętnie na rowerze i to jest ta forma rekreacji, do której się chętnie przyznaję.
Jak trasa?
Dziękuję. Dzień dobry, bardzo dobrze, przyjemna. Miła, szybka, ale płaska.
No jest trochę tam wąsko momentami, ale to każdy jak może to ustępuje.
Rewelacja.
Fajna trasa?
Bardzo łatwa trasa. Trzeba jechać dalej.
Jak trasa?
Великолепно. Скоростная.
Parada rodzinna, pierwsze duety już na mecie, tata z córą.
Tak, zgadza się. Po raz pierwszy startowaliśmy.
Jak to wyglądało na trasie? Kto nadawał ton rywalizacji?
No oczywiście córka. Trasa była dobrze przygotowana, bezpieczna, zamknięta, no ale nie spodziewałem się, że taka moc mojej córce.
Zuzia, jak to jest? Na co dzień jeździsz na rowerze?
No i tylko jak mam czas, to jeżdżę, ale ciężko było na tej trasie.
Generalnie zawsze jeździłam na tych dłuższych dystansach, ale ponieważ teraz mam dziecko, chciałam, żeby pojechał, ma 2 latka, zdecydowałam się na ten rodzinny. Zobaczyć, czy on w ogóle da radę, bo to jego przejażdżka druga w życiu na foteliku, bo on tak cały czas to jeździ na biegaczku już, na tym rowerze biegowym. Podobało ci się?
No i dzisiaj będą kibicować swoim zawodnikom, bo startują na większości dystansu.
Fajnie było? Tak? Powiedz panu fajnie, a brawo zrobisz? Brawo! Ty!
A to jest Magdalena Klej.
Zawstydził się.
Gdzie są fotoreporterzy? 51,40.
Ja rozumiem, że tato jechał bardzo spokojnie, bo maluch po prostu śpi.
Tak, no bez żadnego ścigania jechaliśmy rekreacyjnie. No i przysnęło się. Dosyć trzęsło miejscami, pobujało go trochę na tym fotelu, no i usnął.
Rozumiem, że to będzie zaszczepianie roweru od małego.
Oj tak, od małego z nim jeździmy, także no, mamy nadzieję, że niedługo zacznie sam jeździć też i tutaj na Skandii Maraton.
Sylwia Kwiecińska-Mendel. Orzełek jakiś jedzie. 50,69.
Jasiu, udało się osiągnąć linię mety. Powiedz, ile masz lat?
6.
Jak było na trasie?
Dobrze.
Mama pomagała, czy jechałeś sam?
Trochę pomagała.
Troszeczkę. Jedna górka była problematyczna, ale daliśmy radę.
Agnieszka Lubowiecka. Bo w tym wieku jest trudnie.
Na testach mnie złapaliście, nie na teamowym rowerze.
I są, jest walka. I kto idzie? I kto tutaj idzie? Jest, moi drodzy. Adrian Rzeszutko dał radę, ale koło niego dwójka zawodników, oni nie zamierzają.
Adrian Rzeszutko najszybszy na dystansie mini po pięknym finiszu.
Tak, tutaj myślę, że dla kibiców całkiem fajną końcówkę przygotowaliśmy. Myślę, że na pewno było emocjonująco, było ciekawie. Udało mi się wygrać ten finisz, z czego się bardzo cieszę.
Który moment był decydujący, że poczułeś, że no możesz tu wygrać?
Generalnie było to mniej więcej w połowie trasy na odcinku leśnym, gdzie było dość wąsko. Zaatakowałem tam, udało mi się zrobić pewną przewagę, mniej więcej 15 sekund. Potem dojechało do mnie dwóch kolejnych zawodników, z którymi potem jechałem razem. To był ten decydujący moment na trasie.
Trasa łatwa, trudna?
Trasa generalnie jest specyficzna, z racji na to, że było płasko, jak na kolarstwo górskie. Ale bardzo ciekawa, myślę, że pan Czesław Lang wyciągnął z tego terenu maksimum, co się dało.
Czy to już jest Skandio? Tak jest! Mamy dwójkę zawodników. 2, 3, 5, 7.
Czuliście oddech rywali na plecach, czy to był wyścig po prostu pod was?
Nie no, cały czas musieliśmy się starać, żeby utrzymać już tą przewagę, co było ciężkie, ponieważ ta trasa faworyzuje właśnie duże grupy i jazdę po zmianach. Współpraca na trasie była bardzo ważna.
Reprezentujecie jeden klub. Taka była więc taktyka przed startem, żeby jechać razem, dawać sobie zmiany?
Taktyka na ogół układa się na trasie, ponieważ czasami zdarzy się, że ktoś złapie gumę, urwie łańcuch. Nam udało się akurat na tym wyścigu ominąć wszystkie defekty, tak więc mogliśmy razem współpracować, udało się zrobić dziurę, jechaliśmy razem, udało się nam to utrzymać i razem jesteśmy na mecie.
Jesteś dzisiaj zwycięzcą najdłuższego etapu. Jak to się wszystko rozstrzygnęło na trasie?
Od piątego kilometra uciekłem wraz z dwoma kompanami. Koledzy się wykruszyli, mieli awarię i od 50 kilometra jechałem już sam, ostatnie 40 kilometrów. Szczerze mówiąc, wątpiłem, że dojadę do mety. Łapało mnie skurcze, ale zaciskałem zęby i starałem się wygrać, dojechać do mety.
Nie byłeś uznawany za głównego faworyta tego wyścigu, a jednak łatwiej się tak startuje, kiedy nie ma tej presji, że trzeba.
Na pewno tak, na pewno też koledzy mnie zlekceważyli, jak uciekłem i myśleli, że po prostu nie wytrzymam i mnie dogonią bez problemu. A tutaj okazała się niespodzianka i dojechałem.
Lider klasyfikacji generalnej Pucharu Polski, Bartosz Banach. Bartek, dzisiaj byłeś drugi, ale tak naprawdę wszystko zostaje w rodzinie i w drużynie, bo wygrał Michał Kowalczyk.
No, ogromnie się cieszę. Myślę, że cała drużyna się cieszy, że Michał wygrał. Było planem wygrać z grupy. Wojtek Halejak zrobił niesamowitą, dobrą robotę, rozprowadził mnie na finisz i w zakręt wjechałem w pierwszy i już tego nie oddałem do samego końca. I pokazaliśmy, że dzisiaj nasza drużyna jest najlepsza.
Mocna drużyna, lider i zwycięzca. Jak nastawiasz się na kolejne wyścigi, bo musisz bronić tej koszulki żółtej?
No ja się nastawiam bardzo bojowo, bo nie będę chciał jej oddać do samego końca.
Za nami trzecia edycja tegorocznego Skandi Maratonu Lang Team, a z nami organizator Adam Siluta, Lang Team. Adam, możemy podsumować tę edycję. Lublin po raz pierwszy pojawił się na mapie tej imprezy, ale z jakim skutkiem? Od razu na starcie blisko 1000 osób.
Tak, tutaj w Lublinie zawsze mieliśmy piękne etapy Tour de Pologne. Skandia Maraton po raz pierwszy startowała. Myślę, że w przyszłym roku znowu przyjedziemy i fantastyczna sceneria, bardzo fajna frekwencja i myślę, że bardzo udana impreza.
Tutaj uczestnicy bardzo komplementowali nie tylko organizację, ten piękny widok za nami, to miasteczko robi wrażenie, ale także komplementowali trasę, która została przygotowana wyśmienicie i jest naprawdę fajna, bo szybka, taka, która powoduje duży wzrost adrenaliny.
Staramy się przygotowywać trasy dla wszystkich, że każdy, kto przyjedzie, może tutaj się sprawdzić, może przejechać. Myślę, że to są takie trasy bardzo przyjazne dla ludzi. Nie są to trasy bardzo ekstremalne, ale bardzo przyjazne.
Dziękujemy serdecznie za te emocje i zapraszamy Państwa na kolejną edycję, która już 3 czerwca w Gdańsku. Do zobaczenia. Tyle Adam Siluta, Bogusław Solecki, kłaniamy się nisko.